Her eyes and words are so icy, oh, but she burns like rum on a fire. Hard and fast and angry as she can be, I walk my days on a wire. It looks ugly, but it's clean. Oh, mama, don't fuss over me.
<laughs> Nad Giewontem.
Pod Giewontem.
Pod Giewontem?
Pod.
Distinct touch, pleasantly torn skin, pain squeezing tears. Why I like it back and finger is the earth and marathon on our feet.
Tam fajnie. O, Giewont widać. Gdzieś?
No. Tu są te maty litowe jakieś.
Taka skałka, nie? Giewont. No. A zaczynają się takie ładne widoczki już.
No. Jak w dół spojrzysz.
Nie mam nic słodkiego dzisiaj.
Zimno. Oj, teraz nie ma wiatru, jest słoneczko, fajnie. Oj, jak grzeje w plecy. Nie czujesz?
Narzekasz, Dawid, kurwa, tak narzekasz.
Wbijam sobie za wczoraj. Wczoraj ty narzekałeś.
Miałem swoje powody.
Jakie? Łańcuchy? Łatwiej się szło po łańcuchach. Mniej męcząco. Stosik. Gówno to my wyglądamy. Jak gówno.
Chyba ty.
Chyba ty, ta i teraz fryzura, trzas. Nie no, ale ładny droga, droga jest ścieżka, jest super. Jeżeli chodzi o widoczek, nie?
Tak, tylko że my nie mamy dzisiaj energii.
<laughs> To przez te wczorajsze dwa piwka.
No, to mało było.
To mało. No może. tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden, tak? No. No to... Krowa nam zeszła. Krowa. Ale numer, nie?
Co?
Ale numer.
Ludzie się nie boją, nie?
No! Jest jasne. No co?
Jak ostatnio byłem na tym, na Krzyżnej, to mi tak przebiegło, wiesz.
No. E? No zróbmy, ej. O, patrz. Ustawiłeś swój szczyt na szczycie.
Tak.
Dobra, idziemy dalej, nie?
Kolejny szczyt. Łączniak. Tam jest dwa tysiące dziewięćset sześć, dziewięćdziesiąt sześć. A teraz tam. No i stamtąd się idzie na, na Giewont. Nie? Nie, no to na Giewoncie to już byłem. Ale zimą lepiej się wchodzi na Giewont. Złap chmurę. <laughs> A nie, to jest ciekawy jestem, czy Twitter jest teraz w tym międzyczasie.
Możliwe.
Nie? To tak nie widać.
Łańcuchy i tym podobne.
Jeszcze raz, co?
Siostra do mnie napisała, są tą przepaści, łańcuchy i tym podobne?
Napiszę drabinki, które są odkręcone.
Filmik mi się zrobi.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
You wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
To nie kręć.
Co?
To nie kręć.
<laughs> Jak to teraz nie?
Paralityk przecież. Trzeba będzie indziej kręcić.
Nie.
To będzie z cenzurą. Po napisach.
Z majteczki ci kręcę, muszę za tobą trochę dalej iść.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do.
Cześć.
Sugar, there's a reason why we lose.
Cześć.
Kasprowy cel. Tam. W końcu. Kolana to nie odpadną. Generalnie super. Cała podróż.
Jakaś niewiasta zostawiła.
Co mówisz?
Jakaś niewiasta chustę zostawiła.
E? Co powiesz?
Nic nie powiem. Zmęczony już jestem.
Lepsa. Może udało się. W końcu.
Sześć i pół godziny.
Kurde, sześć i pół godziny. Instytut Meteorologiczny. Gdzie siadamy? No to trzeba zdjęcie zrobić. Kasprowy.
cztery na cztery jechane. Kurwa.
The end of the second day and now we go for a beer. <laughs>
Yes! <laughs> Co ty robisz? <laughs> Ale szklaneczkę sobie kupiłeś, a ja mam Disneya. Jak na Bahamach. Arbuzy, frykasy. Dwa i pół tysiąca metrów! <laughs>
Co ja robię?
Myślałem, że będzie lżej, ale jest ciekawy.
Ale jest...
Nie będzie gorzej niż na Orlej.
Wytnie się czy nie wytnie się?
Wytnie się. Wszystko się wytnie.